Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale edukacyjnym z cyklu Zrozumieć. W dzisiejszym materiale postaram się odpowiedzieć na pytanie, na co otwarta jest wiązka przewodząca otwarta. W jaki sposób połączyć to z przyrostem roślin na grubość, w taki sposób, aby nie było to trudne do zapamiętania i aby się nie mieszało, które to rośliny przyrastają na grubość, a które tej możliwości są pozbawione. W międzyczasie przypominam o tym, że nowa edycja zestawów arkuszy maturalnych z biologii NEURON, czyli edycja dwa tysiące dwudziesty pierwszy, powinna ukazać się na dniach, także wszystkich zainteresowanych serdecznie odsyłam na media społecznościowe NEURON Matura z Biologii, na stronę internetową czy na stronę na portalu Facebook. Ale nie przedłużając, przejdźmy do meritum sprawy. W międzyczasie oczywiście zachęcam do tego, żeby komentować, żeby pozostawiać w tych komentarzach może propozycje takich zagadnień, które powinienem w przyszłości poruszyć, które są dla Was problematyczne. Zachęcam do tego, żeby subskrybować kanał, żeby się dzielić tymi materiałami. A więc przejdźmy do meritum dzisiejszego tematu. Myślę, że warto zacząć od tego, że rośliny, i to konkretnie rośliny nasienne, czyli takie, które produkują nasiona, prawda, najprościej mówiąc, podzielimy sobie na rośliny nago nasienne, do których zaliczamy chociażby rośliny szpilkowe, no i rośliny okryto nasienne. Przykładem roślin okry-, rośliny okryto-nasiennej może być, nie wiem, dąb, prawda, czy ewentualnie lipa. No i teraz rośliny okryto-nasienne podzielmy sobie na jednoliścienne. Z roślinami jednoliściennymi najczęściej kojarzymy na przykład trawy, czyli mamy rodzinę wiechlinowate, konkretnie na przykład jakieś zboża, pszenica i tak dalej. No oraz rośliny dwuliścienne. Przykładem rośliny dwuliściennej mógłby być na przykład, nie wiem, dąb wcześniej wspomniany. Dobra, teraz tak, temat porusza, być może jak część z Was się już domyśliła, kwestię wiązek przewodzących. No i dobrze byłoby ustalić na samym początku, co to jest w ogóle wiązka przewodząca. Więc zapiszmy sobie tak, wiązka przewodząca, przewodząca i podzielimy sobie wiązki przewodzące na dwa podstawowe rodzaje, to znaczy na wiązki przewodzące otwarte oraz wiązki przewodzące zamknięte. Idziemy dalej. Z jakich elementów zbudowana jest wiązka przewodząca otwarta? Proponuję zwrócić przede wszystkim uwagę na to drugie określenie. Wiązka przewodząca.
I to powinno Was wszystkich ukierunkowywać ku tkance przewodzącej, która to u roślin, yy, która to u roślin jest w formie łyka lub w formie drewna. A zatem na pewno w obrębie wiązek przewodzących, niezależnie czy mówimy o wiązce przewodzącej otwartej, czy o wiązce przewodzącej zamkniętej, na pewno będą tu występować takie elementy jak, no i teraz sobie możemy to wypisać. Na pewno drewno, które przewodzi nam wodę i sole mineralne, i tak samo tutaj mamy drewno. Na pewno musi być oczywiście łyko, zarówno tu, jak i tutaj. No i jest oczywiście jedna różnica, mianowicie w wiązkach przewodzących otwartych posiadamy, obecne jest kambium. Więc podstawowa różnica pomiędzy wiązką przewodzącą otwartą a wiązką przewodzącą zamkniętą to różnica jakościowa polegająca na tym, że we wiązkach przewodzących otwartych obecne jest kambium, którego to nie ma we wiązkach przewodzących zamkniętych. No to jeśli to już mamy określone i widzimy, że rzecz rozgrywa się wokół kambium, no to warto na temat, to warto na temat tego kambium powiedzieć nieco więcej. Zapiszemy sobie tutaj na środku też takie pojęcie doskonale znane miazga. Jest to pojęcie w miarę znane, nie trzeba wcale uczyć się botaniki, siedzieć w botanice, żeby to pojęcie kojarzyć, bo znamy je chociażby z anatomii człowieka, jak uczymy się coś o zębach. Tam też, prawda, mamy w zębach miazgę, ale my skupiamy się tutaj oczywiście na tej miazdze w kontekście roślin. I teraz miazgę możemy sobie podzielić na kambium, właśnie to wcześniej wspomniane już kambium, oraz do miazgi zaliczymy jeszcze fellogen. I teraz tak, kambium, innymi słowy jest to miazga łykodrzewna, natomiast fellogen miazga korkotwórcza, moi drodzy, korkotwórcza. Dobra, teraz tak. Miazgę w postaci kambium i tylko w postaci kambium spotkamy w łodygach roślin zielnych, czyli mamy łodygi zielne. Natomiast kambium z fellogenem, czyli zarówno kambium, jak i fellogen, spotkamy w łodygach zdrewniałych. Łodygi zdrewniałej, to sobie zapiszemy. Łodygi zdrewniałe. Dobra. Mamy już zatem zamkniętą kwestię tego, co to jest kambium. Wiemy już, że kambium jest rodzajem miazgi. No to teraz nasze kambium musimy sobie podzielić Ja wiem, że tutaj dużo jest tych takich podziałów, ale wydaje mi się, że jest to dużo przystępniejsze, niż gdybym miał tutaj przedstawiać, wyświetlać jakieś, prawda, notatki, jakieś treści przepisane po prostu z podręczników. Wydaje mi się, że jest to bez sensu, a takie mapki potrafią dużo otworzyć w głowie, otworzyć się na troszeczkę inne spojrzenie na wiele zagadnień. No i teraz skupmy się na tym naszym kambium, które to może być tak zwane wiązkowe. Zaraz sobie to jeszcze narysujemy, oraz między, międzywiązkowe. Wydawałoby się, że nie pozostaje nam w tej chwili nic innego, jak narysować sobie przekrój poprzeczny poprzez na przykład łodygę. Nie ma potrzeby tutaj rysowania przekroju poprzecznego poprzez korzeń, bo żeby zrozumieć temat dzisiejszego materiału edukacyjnego, w zupełności wystarczy nam pochylenie się nad problematyką budowy anatomicznej łodygi. Jak zerkniecie do jakichś opracowań, do jakichś atlasów, gdzie przedstawiona jest właśnie budowa pierwotna łodygi, to zobaczycie, że tam dookoła ustawione są, postaram się w miarę wiernie to oddać, wiązki przewodzące. One są ułożone w taki jakby cylinder dookoła. No i teraz, moi drodzy, jedna wiązka przewodząca to jest to. Tak, w skład wiązki przewodzącej wchodzi nam drewno, łyko i jeśli ma być to wiązka przewodząca otwarta, to jeszcze kambium, natomiast jeśli ma być zamknięta, no to tylko drewno i łyko. I teraz, moi drodzy, tak, gdzie mamy to nasze kambium wiązkowe? No jak sama nazwa wskazuje, wiązkowe musi się znaleźć we wiązce przewodzącej. No to proszę bardzo, zaznaczam tym czerwonym e, kolorem dookoła takie odcinki, fragmenciki kambium wiązkowego. No to pytanie oczywiście za sto punktów, gdzie jest kambium międzywiązkowe? No kambium międzywiązkowe musi znajdować się między wiązkami przewodzącymi. I teraz zobaczcie, musi u rośliny, zanim ona zacznie przyrastać na grubość, założyć się to kambium międzywiązkowe. I teraz właśnie ono się zakłada na tym moim rysunku, tak jak ja je teraz rysuję, tym pomarańczowym kolorem. Zakłada się taki cylinder, taki cylinder, prawda, taki, taki mm, okrąg jak gdyby, który jest właśnie tym kambium międzywiązkowym. I teraz tak, kambium, może wrócimy tutaj sobie do tego schematu, kambium wiązkowe tworzy się najczęściej z prokambium, natomiast kambium międzywiązkowe jest tkanką już wtórną. Może nie warto jest jakoś to na chwilę obecną szeroko omawiać, bo nie jest to do końca, nie mieści się to w W, w tym zagadnieniu, które mamy poruszać. I teraz, moi drodzy, to, co jest dla nas najważniejsze. Pojawienie się kambium międzywiązkowego, czyli właśnie tego takiego pomarańczowego pierścienia dookoła, pojawienie się kambium międzywiązkowego zapoczątkowuje przyrost wtórny, czyli jeśli ktoś by Was kiedyś zapytał, kiedy zapoczątkowuje się, kiedy uznaje się zapoczątkowanie przyrostu wtórnego, to przyrost wtórny właśnie zapoczątkowuje, uznaje się, że jest to właśnie w momencie, kiedy utworzy się kambium międzywiązkowe. Zapiszę jeszcze to, co wcześniej wspomniałem, żeby tutaj nie być takim gołosłownym, czyli kambium wiązkowe powstaje nam z prokambium, a zatem jest to, tak jak mówię, tkanka twórcza pierwotna, a kambium międzywiązkowe powstaje nam poprzez odróżnicowanie już wcześniej tkanek pełniących swoje funkcje, czyli jakichś tkanek stałych, a w związku z tym kambium międzywiązkowe jest tkanką twórczą. I proszę teraz zobaczyć, użyłem przed chwilą określenia tkanka twórcza. No to skoro kambium jest tkanką twórczą, no to musi coś tworzyć. No i oczywiście pytanie za sto punktów, co tworzy to kambium? Mianowicie tworzy nam ono elementy przewodzące, czyli tworzy nam drewno i tworzy nam łyko. Żeby to lepiej zrozumieć i tym samym zrozumieć mechanizm przyrostu w, na grubość, czyli tego przyrostu wtórnego, proponuję, żebyśmy zrobili sobie taki wycineczek tej łodygi tutaj narysowanej po lewej stronie i przenieśmy ją sobie, o tu wykorzystajmy, mamy sporo miejsca, przenieśmy je sobie tutaj. Dobra, no to tak. Przerysuję jeszcze raz tę wiązkę przewodzącą, mniej więcej ona wygląda w ten sposób. No, tutaj mamy, zamalow-, zamaluję kambium. Natomiast tak, od zewnątrz znajduje się łyko, podpiszę łyko, samą pierwszą literkę E, natomiast od środka znajduje się drewno. Mam nadzieję, że nie masz problemu ze zrozumieniem, jak jest to przedstawione na tym schemacie po lewej stronie, ale dla jednego e, konkretnego przykładu zapiszmy, że tu je, tu jest łyko, tu jest drewno, tu jest łyko, tu jest drewno, tu jest łyko, tu jest drewno, na tej zasadzie. A w środku oczywiście znajduje się kambium, czyli znajduje się nasza tkanka twórcza. I teraz ta tkanka twórcza, tak jak powiedziałem wcześniej, coś tworzy. Co tworzy? Konkretnie drewno wtórne i łyko wtórne. Oczywiście będziecie być może zastanawiali się, jak to się odbywa. Po prostu poprzez mitozę. Komórki, które budują kambium, teraz już nie ma to znaczenia, czy mówimy o kambium wiązkowym, czy międzywiązkowym, dzielą się mitotycznie. Dzielą się w oparciu o mitozę.
W związku z tym tworzą się nowe komórki, wzrasta nam liczba, liczba, nie ilość, tylko liczba komórek. Dlaczego nie ilość? No bo komórki są policzalne, więc będziemy tutaj, yy, zastos- będziemy tutaj stosować pojęcie liczba komórek, natomiast nie ilość komórek. O tym robiłem yy, materiał edukacyjny gdzieś tam w poprzednim materiale, do którego yy, serdecznie zapraszam i odsyłam. No i teraz jak mamy taką wiązkę przewodzącą, to jakbyśmy chcieli narysować ją po jakimś czasie, to musielibyśmy ją narysować teraz przede wszystkim trochę większą, no bo w końcu ma być to przyrost. I teraz proszę zobaczyć, tutaj cały czas zostaje zachowane kambium. Cały czas zostaje zachowane kambium, to kambium nam nie znika. I teraz mamy nowy pokład komórek. To jest właśnie teraz łyko wtórne. A co się stało z tym łykiem pierwotnym? Zostało zepchnięte na zewnątrz, w kierunku środowiska zewnętrznego. Natomiast tutaj mamy kolejny nowy pokład. Będzie to teraz, jak się domyślacie, drewno wtórne. Co się stało z drewnem pierwotnym? Zostało, moi drodzy, zepchnięte do środka. I to samo sukcesywnie dzieje się w tych wszystkich wiązkach przewodzących, które są tak naokoło tej łodygi rozmieszczone. I zatem odpowiadając, na co otwarta jest wiązka przewodząca otwarta, moi drodzy, wiązka przewodząca otwarta otwarta jest na przyrost, na grubość. To w tym kontekście używamy tutaj pojęcia otwarta, zamknięta. W związku z tym, jeśli mamy wiązkę przewodzącą zamkniętą, no to tam nie ma przyrostu wtórnego w takiej wiązce przewodzącej. Dlaczego? Bo tam nie ma kambium. Bo tam nie ma, moi drodzy, kambium. Czyli jeszcze raz, bo to jest najważniejsze, żebyście to zapamiętali, może jest to pewna mnemotechnika, że tkanka, przepraszam, wiązka przewodząca otwarta w domyśle otwarta na przyrost, na grubość. I teraz druga strona medalu, wiązka przewodząca zamknięta w domyśle zamknięta na przyrost, na grubość. I to by było to wszystko. Mam nadzieję, że udało mi się wiele rozjaśnić. Powodzenia, do usłyszenia niebawem i mam nadzieję, że do zobaczenia e, razem z moimi zadaniami z nowej edycji zestawów arkuszy maturalnych. Cześć!